Murder Drones. Mordercze Drony to niezależny ośmiodcinkowy serial animowany stworzony przez Glitch Productions. Jest to horror, ale wiadomo, dla młodzieży. Chodzi mi o to, że jest to jeden z tych internetowych edgy seriali, który pisze własną historię zamiast podążać wytyczoną ścieżką.
Własną historię, zamiast podążać wytyczoną ścieżką.
Z racji, że cała seria została wyprodukowana przez małe studio, bez ogromnych hajsów na produkcję, to odcinki pojawiały się dość um, nieregularnie. Mimo wszystko cała seria cieszy się ogromnym zainteresowaniem na całym świecie do dzisiaj. Odcinki mają dziesiątki milionów wyświetleń i masa, ale to masa ludzi w komentarzach prosiła mnie, żebym to omówił. Fandom tego serialu jest nadal potężny, pomimo że ostatni odcinek wylądował już prawie rok temu. Ja nigdy wcześniej nie miałem styczności z morderczymi dronami, dopiero pod odcinek obejrzałem cały serial i... Damn, gówno zrozumiałem, jak mam być szczery. Literalnie pewnego wieczorku usiadłem sobie do kompa, otworzyłem paczkę chipsów, potem kolejną paczkę i jeszcze owaliłem czekoladę i postanowiłem, że obejrzę wreszcie ten serial. W końcu tak mi go polecaliście, że stwierdziłem, że nie ma co się czaić. No i myślałem, że obejrzę, pyknę sobie recenzję i siup, w końcu ani to długie, ani ciężko dostępne. No ale po obejrzeniu całego serialu miałem taki mętlik w głowie, że czułem się normalnie jak po jakichś grzybkach. Wstałem, rozprostowałem plecy i pomyślałem sobie, co ja do cholery właśnie obejrzałem. Nie mam na myśli tego, że ten serial jest zły, ale nie zrozumiałem takiej ilości wątków, że myślałem, że rozwalę monitor z wkurzenia. Z początku myślałem, że to ja po prostu jestem ćwierć mózgiem i jak zwykle niczego nie rozumiem. I to też jest trochę prawda, ale nie cała. Mordercze Drony to naprawdę skomplikowany serial i odpowiedzi na wiele kwestii trzeba szukać w małych szczegółach. Ja, żeby w pełni zrozumieć, o co tak naprawdę chodzi, zajrzałem do czatu G P T, potem na fandom, potem na YouTube, pochłaniałem wiedzę, a na sam koniec obejrzałem serial jeszcze raz i aktualnie nadal nie czaję wszystkiego w stu procentach, ale wydaje mi się, że raczej ogarniam. W jedną rękę weźcie napój od Holly, w drugą coś do jedzenia, może jakieś warzywo i zajrzyjmy wspólnie do pokręconego świata morderczych dronów.
Jesteśmy robodronami.
Na samym początku Uzi, czyli główna bohaterka, wyjaśnia nam, że robodrony kitrają się w bunkrach.
Co to się stanęło?
Dowiadujemy się kilku ciekawych ciekawostek. Po pierwsze, planeta, na której zamieszkuje sobie Uzi i reszta robodronów, była kiedyś kontrolowana przez człowieków. I te człowieki robiły to, co tygryski lubią najbardziej, czyli zarabiali hajs, sianko, forsę, cash, kapustę, szmal, dudki? W każdym bądź razie. Wydobywali na Copper Nine, bo tak nazywa się ta planeta. I nie mylcie jej z Ziemią, to dość ważne. No więc wydobywali jakieś tam surowce, wspomagając się niewolnika... Znaczy dobrze opłaconymi pracownikami, którymi były właśnie robodrony, czyli roboty z wbudowaną sztuczną inteligencją. No i teraz robi się bombowo, w sensie serio bombowo, bo pewnego razu ludzie niechcący zbombardowali pół planety. Ja raz niechcący posrałem się w gacie.
Przez tą katastrofę z planety zniknęło całe organiczne życie, czyli nie ma już tego całego robactwa w postaci ohydnych ludzi. Ale wiecie, co nie jest ohydne? Holy nie jest ohydne. Holy to lepsza alternatywa dla klasycznego Energola. Nie tylko dlatego, że ma mało kalorii, zero cukru i nie mam potem nagłych spadków energii. Przede wszystkim jest to dla wszystkich śmierdzących leni takich jak ja.
Idealny wybór.
Tak, nie chce mi się wychodzić z domu po napoje i tak, nie chce mi się potem sprzątać sterty pustych puszek z biurka czy z łóżka.
Zresztą niech pierwszy rzuci kamieniem ten, kto nigdy tak nie miał.
Z jednej puszki Holy zrobicie pięćdziesiąt napojów. Ale najlepsze jest to, że Holy nie smakuje jak bakterie w płynie, czytaj każdy energol.
Brother, yy.
Holy ma mnóstwo przepysznych owocowych smaków. Do wyboru do koloru jest tego od groma, ja osobiście polecam
Pomegranate piranha.
Dzięki Holy mogłem wreszcie zapomnieć o czarnej kawie z fusami w słoiku po ogórkach, czy chodzeniu po energole, których smak sprawia, że musiałem umyć zęby. Holy przygotujecie w zaledwie kilka chwil. Woda, kostki lodu, proszek i szejkujecie. Ja podczas wieczornego pocenia się nad nowymi filmami piję to Holy, aż mi się uszy trzęsą. Ale oprócz Holy Energy jest jeszcze Hydration, Iced Tea czy Milkshake. Jest w czym wybierać, więc z kodem MAKOWIEC mam dla was dziesięcioprocentową zniżkę. Obczajcie Holy z mojego linka pod filmem albo zeskanujcie kodzik Q R i pamiętajcie, pijcie Holy. No ale robodrony się za bardzo tym wszystkim nie przejęły i zaczęły tworzyć swoje własne społeczeństwo, zapewne.
Z tą półdemokracją?
Zaczęli też rodzić dzieci. Tia.
Em, ale przecież robot nie może urodzić dziecka, bo to tylko maszyna.
Jednak życie jak pączki w maśle robodronów za długo nie trwało, bo ludzie na ziemi w końcu zdecydowali, że i wysłali na Kopera trzy mordodrony z jednym jedynym zadaniem.
Koniec imprezy.
Nie zgadniecie jakim? Muszą mordować. Ich zadaniem jest wymordowanie wszystkich robodronów na planecie.
Every single one of them. And not just the men, but the women and the children.
Dlaczego ludzie je w ogóle przysłali i czemu nie stwierdzili, że w sumie to w***ane z tymi robodronami? Na razie gówno was to obchodzi, na tą chwilę tak to zostało wyjaśnione w serialu, potem cała historia będzie się zmieniać, bo fabuła tego serialu wiruje jak stara pralka. Więc zasady na rejonie wyglądają w następujący sposób. Robodrony kitrają się w bunkrach, bo się boją, że mordodrony ich zabiją. No i po tym małym backstory poznajemy już nieco bardziej główną bohaterkę, która jest zbuntowaną nastolatką. Jest dość dziwaczna, nikt jej nie lubi w szkole i do tego buduje ona jakieś dziwne bronie.
Zakradnę się w nocy do legowiska mordodronów po ostatnią część, z którą uratuję świat.
Czyli jeśli dobrze zrozumiałem, chce ona się zakraść do bazy mordodronów, żeby zdobyć ostatnią część potrzebną do zasilenia jej broni i następnie... no właśnie, co? Wjedzie ona na pełnej jak jakiś Batman i będzie chciała rozpierdzielać te mordodrony? Świruje ona pawiana do swojego taty, że ma ona jakiś naukowy projekt do szkoły i musi zbadać jakieś tam właściwości.
Halucynacja, hemoglobina.
Ten daje się na to nabrać i Uzi wychodzi na zewnątrz.
Główna bohaterka dociera do celu, znajduje to gówno, którego szukała, po czym zostaje złapana w cztery K przez jednego z mordodronów. Uzi strzela mu w łeb, ale tutaj niespodzianka, okazuje się, że ten mordodron potrafi robić podobnie powalone akrobacje ze swoją głową co Marcin Dubiel i się regeneruje skubaniec.
A co on jest, kurwa, Robocop?
Po nokaucie ziomeczek doznał jakiegoś zaćmienia umysłowego i nie pamięta ostatnich kilku godzin i dodatkowo myśli, że Uzi to jedna z nich. Właśnie, nich. Oprócz Ena, czyli tego gościa, który dostał w łeb, jest jeszcze V, czyli lekko psychopatyczna i dość bezlitosna dronka. I jest jeszcze J, czyli dowódczyni całej tej trójki. Wracając do fabuły, to Uzi próbuje przekabacić Ena na swoją stronę, ale ten nie jest zbyt chętny. Potem jeszcze jest jakaś gadka szmatka między nimi.
Gadka szmatka, ten przychodzi mi z aparatem, filmuje mnie, coś tam pierdoli.
I teraz robi się ciekawie, bo przylatują V i J, które naprawiają Ena i ten przypomina sobie, że rozmawiał z robodronem. Uzi spierdziela z powrotem do bunkra i kiedy myśli, że udało jej się uciec na czas,
Kory, kory wciągnie cię w las.
potem dostajemy serio mroczną scenę, bo Uzi prawie zostaje zabita przez Ena, a jej ojciec, który ma możliwość jej pomóc, taktycznie się wycofuje. Chwilę później na miejsce docierają V i J, które zaczynają rozpierduchę, a N się buntuje i dołącza do Uzi. Na końcu dostajemy walkę, w której ginie J i tym razem nie zostaje ona od razu zregenerowana jak wcześniej głowa Ena, bo wygląda ona dosłownie jak naleśnik. Są to trochę większe obrażenia niż tylko głowa. Absolute Solver J potrzebuje trochę więcej czasu na jej naprawę i pewnie zastanawiacie się, o czym ja pierdzielę, jaki Absolute Solver. Na razie powiem wam tyle, że jest to taki program, który mają N, V i J i wokół tego solvera kręci się tak naprawdę cała fabuła tego serialu, ale będę na spokojnie rozwijał ten wątek w późniejszym czasie. Odcinek zakończa się na tym, że Uzi obraża się na swojego ojca, bo ten zostawił ją na śmierć, po czym odlatuje ona z N-em i unieszkodliwioną V, bo V nie zginęła, ale została, że tak powiem, znokautowana. No i jeszcze na samym samym końcu Absolute Solver ujawnia się u Uzi, dostajemy takie zbliżenie na jej twarz, gdzie jasno możemy to zauważyć. Na początku drugiego odcinka dostajemy retrospekcję z czasów, jak N, V i J byli jeszcze zwykłymi robodronami służącymi ludziom na ziemi. Obserwujemy, jak N cieciuje w jakimś wielkim domu dla człowieków, którzy zostali zrobieni jako takie cienie. W tej retrospekcji dzieje się jeszcze kilka innych rzeczy, ale pominę je, bo wszystko to zostanie pokazane i opowiedziane w odcinku piątym, który cały jest jedną wielką retrospekcją rozwijającą właśnie tą retrospekcję. Wracamy do aktualnych wydarzeń, bo Uzi powoli zaczyna robić się crazy. Jest to oczywiście wina Absolute Solvera, który zaczyna coraz bardziej się uwydatniać u Uzi. I teraz pora już, żebym wam wreszcie wyjaśnił, czym jest to cholerstwo. Absolute Solver to taki wirus, który infekuje drony i daje im supermoce jak Mietkowi po litrze czystej.
Taniec z gwiazdami!
Możesz być zarażony solverem na dwa sposoby. Pierwszy to bycie biernym użytkownikiem, jak na przykład N. Dzięki niemu zregenerował on sobie łeb. Solver jest u niego jakby uśpiony do czasu, aż nie będzie potrzebny. Ale możesz być też aktywnym użytkownikiem, czyli na przykład taka Uzi, u której solver z odcinka na odcinek daje coraz bardziej o sobie znać. Ma ona, a raczej będzie miała później faktyczne supermoce wynikające z obecności solvera. Ale jak to mówią, jak jesteś w czymś dobry, to nigdy nie rób tego za darmo. Po prostu minus jest taki, że solver cały czas będzie próbował przejąć nad nią kontrolę.
Za to fabuła odcinka drugiego kręci się wokół tego, że Absolute Solver J próbuje ją zregenerować, więc zabija ona przypadkowe drony, żeby pozyskać z nich części. Kiedy Uzi i Jen się o tym dowiadują, to powracają do bunkra, żeby zbadać sprawę i kiedy znajdują poćwiartowaną J kontrolowaną przez swój solver, to wywiązuje się walka.
To bardzo boli, że już nas nie pamiętasz.
W tym odcinku została wprowadzona jeszcze jedna postać, czyli Doll. Ona również ma solver i do tego jest aktywnym użytkownikiem, więc ma ona te supermoce. Dodatkowo jej rodzice zostali zamordowani przez V, która swoją drogą siedzi uwięziona. No ale tak, kilkanaście lat temu wpierdzieliła ona rodziców Doll, więc ta chce się na niej zemścić. Trzeci odcinek to tak naprawdę jeden wielki chaos. Dlaczego? Bo cała fabuła tego odcinka kręci się wokół szkolnego balu. Ale oryginalnie. No i na tym szkolnym balu Doll ma zamiar dokonać zemsty na V za zamordowanie jej rodziców. Tylko że wszystko, co dzieje się przed samym kulminacyjnym szkolnym balem, jest strasznie nudne. A z racji, że ja was zanudzać nie chcę, to przewiniemy sobie do momentu, w którym Doll konfrontuje się z V na tym szkolnym balu. V zostaje jednak uratowana przez Uzi i Jena, którym udało się wbić w idealnym momencie. Po wielkiej bitwie Doll zostaje pokonana, więc Uzi, N i V eksplorują jej mieszkanie, żeby sprawdzić, co jest pięć. I tutaj proszę o bębny, okazuje się, że Doll jest kanibalem i wpierdziela inne drony. I jest to oczywiście wynik Solvera, który z czasem sprawia, że ma się ochotę na cudze flaki. Cały odcinek zakończa się na tym, że Doll ożywa, po czym atakuje Uzi, która jednak zdołała się obronić dzięki swoim solverowym mocom, które właśnie odkryła, że w ogóle ma. Ten odcinek jest jeszcze bardziej specyficzny niż poprzedni, ponieważ całość dzieje się na wycieczce szkolnej, na której to Uzi, N i V szukają śladów i poszlak w sprawie Doll, która wyparowała po ostatnich wydarzeniach. Z ciekawszych rzeczy dowiadujemy się, że Uzi odziedziczyła Solver po swojej mamie, ale to skąd mama Uzi miała ten Solver i dlaczego, tego dowiemy się nieco później. Przez cały odcinek obserwujemy Uzi, nad którą Solver przejmuje coraz bardziej kontrolę, do tego stopnia, że w końcu zmienia się ona w jakiegoś przebrzydłego monstera. Po tym jak Uzi yy, zjadła, dosłownie zjadła kilku swoich rówieśników, to w końcu N przywołuje ją do porządku. No i wszystko wraca do normy dzięki sile przyjaźni, jak żeby inaczej. Odcinek piąty to jedna wielka wycieczka w przeszłość N i V. Uzi wędruje sobie po ich wspomnieniach, żeby dowiedzieć się, kto i dlaczego zmodyfikował ich w mordodrony. Jest to tak naprawdę rozwinięcie retrospekcji z początku drugiego odcinka, gdzie obserwowaliśmy Ena służącego ludziom na ziemi jako jeszcze wtedy zwykły robodron. W tym odcinku poznajemy wreszcie główną antagonistkę całego serialu, którą jest Cyn. Z pozoru zwykła dronka i koleżanka Ena z ich ziemskich czasów, ale kryje ona mroczne tajemnice. Jest ona pierwszym dronem, który kiedykolwiek został zainfekowany przez Absolute Można powiedzieć, że w tym serialu Solver i Cyn to jedno i to samo, ponieważ na przykład im bardziej Solver przejmuje kontrolę nad Uzi, tym bardziej Cyn przejmuje kontrolę nad Uzi. W tym odcinku poznajemy również Tessę, czyli właścicielkę Ena, V, J i Cyn. Jest ona jedynym człowiekiem, który troszczy się o swoje drony, bo dla porównania jej ojciec.
Co za dzikusy was programowały!
Ogólnie to rodzice Tessy wyprawiają przyjęcie, na którym Cyn ma zamiar dokonać wielkiej masakry.
Ty nie stracisz swoich zabawek, a ja nie zutylizuję ciebie.
W międzyczasie N odkrywa, że Cyn od dłuższego czasu eksperymentowała na robodronach, modyfikując je w różne ohydne obrzydlistwa. I jest to dość ważna scena, ponieważ dowiadujemy się, że N, V i J nie zostali zmodyfikowani w mordodrony i przysłani do Kopera przez ludzi. Zrobiła to Cyn i odpowiedzi na pytanie, dlaczego to zrobiła, bohaterowie będą szukać w kolejnym odcinku. Wspomnienia urywają się w momencie, w którym Cyn dokonuje wielkiej masakry na przyjęciu i niedługo po tym wraz ze zmodyfikowanymi już w mordodrony N, M, V i J zrobili wspólnie masakrę na całej ziemi. Po tej retrospekcji przenosimy się do normalnego świata, w którym powraca Doll. Przyszła ona do Uzi, żeby odzyskać od niej szyfrobala, którego Uzi znalazła w poprzednim odcinku na wycieczce. Czym jest ten szyfrobal i do czego służy? O tym będzie więcej w kolejnym odcinku. Tymczasem Doll po odzyskaniu tego szyfrobala zanosi go do Tessy i Jay, które przyleciały na Kopera. Tessa to podobno jedyny człowiek, który przetrwał masakrę na ziemi, a Jay powraca, ponieważ została sklonowana. Tessa przyleciała na Kopera, ponieważ chce się dowiedzieć, co knuje Cyn, żeby następnie ją powstrzymać. Potem do Doll, Tessy i Jay dołączają N i Uzi i na tym cały odcinek się zakańcza. Startujemy dokładnie w momencie, w którym zakończył się poprzedni odcinek. Wszyscy bohaterowie poza Doll postanawiają połączyć siły, żeby wspólnie dowiedzieć się, czego chce Cyn i następnie ją powstrzymać. Planują oni odwiedzić tajne laboratorium ludzi z czasów, jak jeszcze urzędowali oni na Koperze. W tym tajnym laboratorium to zresztą działy się serio popierdzielone rzeczy. Po tym jak Cyn zdemolowała całą ziemię, ludzie bardzo nie chcieli, żeby to samo przytrafiło się im na Koperze. Wpadli więc na pomysł, żeby infekować robodrony Solverem w celu wynalezienia odtrutki. O dziwo udało im się zaprojektować U S B krzyż, który działa w taki sposób, że pozwala zachować solverowe moce bez ryzyka, że nagle Cyn cię opęta. Idealnym przykładem udanego eksperymentu jest mama Doll. Z kolei mama Uzi już tak bezboleśnie tego nie przeszła. Nori, bo tak nazywa się mama Uzi, pewnego dnia została w pełni opętana przez Solver, w wyniku czego Cyn prawie użyła jej jako nosiciela, dzięki któremu mogła zniszczyć Copper Nine. Finalnie udało się zapanować nad sytuacją, ale nie bez konsekwencji. Na Koperze doszło do gigantycznego wybuchu, który zabił wszystkich ludzi. Cały ten wątek to tak naprawdę wyjaśnienie tego, co dokładnie doprowadziło do tej eksplozji, o której była mowa na samym początku serialu, ale również dostajemy odpowiedź na pytanie, skąd Uzi i Doll mają Solver. A tak serio to wiadomo, że od swoich mam, ale wreszcie dowiadujemy się, jak i dlaczego ich mamy zostały tym Solverem zainfekowane. Wracając do aktualnych wydarzeń, to tak jak powiedziałem, wszyscy za wyjątkiem Doll łączą siły i planują udać się wspólnie do tego laboratorium. Jednak rzecz w tym, że są oni trochę w dupie, ponieważ szyfrobal, który jest kluczem do windy prowadzącej do tego laboratorium, jest w rękach Doll, która sobie spierdzieliła. Co ciekawe, to Tessa, którą aktualnie oglądamy na ekranie, zachowuje się bardzo dziwnie. Różni się ona charakterem od Tessy z ziemskich czasów. Jest ona do tego stopnia obojętna względem swoich dronów, że nawet Jay jest zdziwiona jej rozkazami jak w wojsku. Żeby odnaleźć windę, bohaterowie muszą zejść do jakiejś podziemi, gdzie roi się od dinobotów zaprojektowanych kiedyś przez ludzi w celu zabijania robodronów, ale nie atakują oni ludzi, więc Tessa powinna móc je kontrolować. Jakby tego było mało, to na dole czai się również stuknięta w łeb dronka, która przyrządza konserwy z robodronów. Sam ten fakt jest już freaky, ale do tego jej asystentem jest jakiś, kurde, baby robodron. Po małych turbulencjach spowodowanych przez tą dziwną robodronkę, bohaterowie docierają wreszcie do windy prowadzącej do tego laboratorium. Wpadają oni jednak w zasadzkę Doll, której znowu udaje się uciec im sprzed nosa. Więc Doll sobie smacznie pojechała windą na dół, a Tessa, N, V i Uzi mają na głowie hordę dinobotów. Uzi nie widzi innego wyjścia i używa swoich solverowych mocy do otworzenia windy na chama, co finalnie kończy się tym, że na chwilę przejmuje nad nią kontrolę Cyn. Tessa po raz kolejny udowadnia, że coś jest z nią nie tak, ponieważ dinoboty kompletnie nie reagują na jej ludzką krew, którą rozpyla, by je odstraszyć, co sugeruje nam, że pod tym kombinezonem może czaić się każdy i może wcale nie jest to Tessa. Na samym końcu V się poświęca, żeby reszta bohaterów mogła zjechać windą na dół. W tym odcinku dowiadujemy się, że mama Uzi, czyli Nori, jednak żyje. Nie mogę powiedzieć, że ma się dobrze, ponieważ z całego jej ciała został tylko rdzeń, ale zachowała ona przynajmniej swoje solverowe moce. Nori przez wiele lat ukrywała się w tym laboratorium i czekała, aż Cyn wróci dokończyć swój plan. Jeśli chodzi o resztę bohaterów, to zostają oni rozdzieleni, po czym Tessa okazuje się wcale nie być Tessą.
O kurwa!
Przez cały czas Tessa to tak naprawdę była Cyn. Opętała ona flaki prawdziwej Tessy, żeby oszukać Ena i resztę, co pomogło jej w realizacji planu. Tessa ujawnia się Enowi, dostajemy takiego oto jumpscare'a.
Za posprzątanie i tej planetki jedz.
Finalnie Ena ratuje mama Uzi, po czym opowiada mu swoje backstory. W międzyczasie Tessa, czyli Cyn, zakańcza żywot Doll, po czym chce ona zrobić to samo z Uzi. Na czas przybywa jednak N, który skraca Cyn o głowę, ale Cyn jest jak karaluch, tak łatwo się jej nie pozbędziesz. Przejmuje ona kontrolę nad Uzi i wywiązuje się bitka między Enem a główną bohaterką serialu. Gdy jednak Uzi wraca do siebie i wydaje się, że wszystko jest git, to nagle Tessa mutuje się w jakąś hybrydę człowieka z robotem. W sensie łączy ona zgniłe ciało Tessy z również martwym ciałem Doll. Potem z racji, że ma ona wreszcie żywiciela, czyli martwą Doll, Cyn wreszcie realizuje swój plan i rozwala Copper Nine. Ostatni odcinek to największa i najbardziej epicka bitwa z całego serialu, jednak przed nią dowiadujemy się, że V jednak żyje.
Nie tak łatwo nas sprzedać, szmato!
Oraz że jedynym sposobem na pokonanie Cyn jest zniszczenie jej rdzenia, ponieważ zawiera on oryginalny Absolute Solver. Uzi jednak trochę się cyka.
Ja się trochę cykam.
Boi się, że Cyn przejmie znowu nad nią kontrolę, jeśli zacznie ona używać swoich solverowych mocy. Jednak mama Uzi mówi jej, że Cyn jej nie opęta tym razem, a jak wszyscy wiemy, mama zawsze wie lepiej, więc dochodzi do bitwy.
Finalnie Uzi wpierdzieliła serce, rdzeń, jak zwał tak zwał cyn i na tym cała historia tego serialu się zakańcza. Uzi i Jen zostają parą i wszyscy żyli długo i szczęśliwie. Koniec. Na sam koniec mam dla was jeszcze moją tier listę odcinków. Dajcie koniecznie znać, czy moja tier lista jest W, czy raczej L.